Nie wiem dlaczego, ale ja jej wierzę.
Bajko!
O, racja. Bójko, nie możesz nas okłamywać!
Zwłaszcza w tak oczywistej sprawie.
Tak źle to wygląda?
Tak.
Tak. Możemy narysować ci na policzku buzię. Nie, nadal jest źle.
Hej, Bójko, musisz przyznać się profesorowi i pójść do dentysty, zanim będzie jeszcze gorzej.
Wszystko mam pod kontrolą. Poszukałam w internecie naturalnych metod leczenia i znalazłam ten korzeń. Wystarczy tylko, że potrenił twarz i ta opuchlizna zejdzie mi przez noc. No dobrze, dziękuję, że się martwicie, ale muszę dziś się porządnie wyspać.
Bójko, spóźniłaś się. Mówiłem ci, że masz być na czas. <laughs> Czy ty wiesz, co to oznacza? Musimy teraz usunąć wszystkie zęby.
Wow, siostro, ten korzeń w ogóle nie pomógł.
Jest gorzej niż wcześniej!
Co to takiego? To mają być palce? Ue, dość tego! Zabieramy cię do dentysty!
Nie! Dentysta nie!
Tak! Dentysta tak!
Nie!
Co to w ogóle miało znaczyć?
Bójko! Nie ruszaj się! No i uciekła.
Szczoteczki.
Nie! Szczoteczka! Nie! Żadnych wierceń!
Jak miło zbierać kwiatki, które rosną tuż obok kałuży. Uuu, chodź tu do mnie, ty łobuzie. I tobie również, rar, bujeczko. Uuu. Bójko, moje ty biedactwo, pożarł cię dwugłowy potwór i ukradł ci twoją kokardkę. Zapłacisz za to, potworze!
Potworze?
No dalej, ludzie! Bójki już z nami nie ma. Musimy rozprawić się z tym dwugłowym potworem naszymi tradycyjnymi metodami, czyli kieszonkowymi wiertłami.
Wiertła nie!
Bójko! Bójko!
Widzę ją! I goni ją wściekły tłum ludzi z małymi wiertłami.
Jest w tym logika.
O, o, o. Tak! Właśnie! Lepiej uciekaj! O, moje plecy!
Bójko!
Nie! Nie!
Bójko! To wcale nie musi się tak zakończyć! Po prostu idź do dentysty!
A! A!
Co ty? Masz wreszcie pójść do dentysty, bo jak nie, to zrobię ci drugą dziurę w zębie!
A! A?
Bójko, tu jesteś. To może cię zaskoczyć, ale wiem, że nie byłaś u dentysty.
Wow, jak na to wpadłeś, profesorze?
To nie było takie trudne. Zapłaciłem rachunek za dwie wizyty.
Nie! Dentysta nie! Boję!
Oj, Bójko, skoro się bałaś, wystarczyło mi powiedzieć. Poszedłbym z tobą do gabinetu. Byłbym tam. Usiądę tam z tobą, ale musisz pójść.
Dobrze, profesorze. Pójdziemy razem. A! Moje... Au! Au!
Powiedziałam, że zarobisz kolejną dziurę, jeśli nie pójdziesz.
Przecież obiecałam, że pójdę.
A, przepraszam.
Dziękujemy, doktorze.
Dziękujemy, doktorze.
Hej, i jak było?
Nie tak źle, jak myślałam, ale nie powinnam tego tak długo odkładać. Przepraszam za to całe zamieszanie.
Hej, nic nie szkodzi. Jest tak jak w piosence. Wyszło słoneczko i wysuszyło ból.
Um, tam chyba jednak jest coś o deszczu.
Ona ma rację, brawurko.
Tak, zgadza się. No dobrze, Bójko, może skoczymy na jakieś miękkie lody?
Bardzo podoba mi się ten pomysł.
Hmm, widzę, że masz odrobinę krzywe jedynki. Może razem z ortodontą pomyślimy o aparacie.
Nie ma żadnego problemu. Aparat nie!
No nie wierzę!